Kiedy myślimy o architekturze budynków rządowych, czy szczególnie parlamentów, to jakie są pierwsze skojarzenia? Kopuły, kolumnady, kaskadowe schody, monumentalizm i splendor. Tak jest w Berlinie, Waszyngtonie, Londynie, Budapeszcie, a ze współczesnych budynków parlamentarnych w Helsinkach czy Cardiff. W Warszawie jest zupełnie inaczej. Zbudowane w latach 1949-52 budynki sejmowe projektu Bohdana Pniewskiego są niskie i stanowią kameralny zespół przyłączony do przedwojennej sali posiedzeń. Nie ma jednego budynku, ale kilka skrzydeł, z których wiele jest przewieszonych nad przejściami i przejazdami. Więc o co tu chodzi? Jednym z podstawowych pojęć i zagadnień w architekturze jest skala. Jak duże powinny być elementy budowli, aby wywierała ona odpowiednie wrażenie? Większość parlamentów to obiekty wielkoskalowe, gdzie siłą oddziaływania jest masa, wielkość. W sejmowej realizacji Bohdan Pniewski założył, że skoro buduje obiekt, który ma odzwierciedlać wpływ ludzi na władzę, to musi zastosować skalę człowieka. Rozbił budynek na niewielkie fragmenty, tak aby nie przytłaczał, ale zapraszał do środka. Budynek w pewnym sensie jest jak ludowa, papierowa wycinanka. Wszędzie są jakieś otwarcia, prześwity, przez które widać parkową zieleń rozciągającą się na wschód od sejmowych zabudowań. Idąc wzdłuż osi komunikacyjnej, co chwila dostrzegamy inne fragmenty otaczających budynków i kolejne pawilony Sejmu. Bo to jest właśnie taka skromna, parkowa architektura, utrzymana w skali pobliskich Łazienek. O jej randze jako siedziby władz państwa decyduje materiał, kamień o ciepłym odcieniu bieli oraz nagromadzenie bardzo precyzyjnych detali, zarówno czysto plastycznych, jak i konstrukcyjnych. Główne wejście znajduje się przy niewielkim dziedzińcu, wyznaczonym przez dwa przerzucone nad podjazdem łączniki. Parlamentarne życie rozgrywa się wszędzie dookoła. Gabinety prezydenta i premiera, marszałka Sejmu, biura, sekretariaty, sale posiedzeń komisji otaczają nas ze wszystkich stron. Zupełnie niewidoczna stąd jest pozostawiona gdzieś na uboczu monumentalna, przedwojenna sala posiedzeń. W pewnym sensie to tędy biegnie główny korytarz sejmowy, a tutaj może wejść każdy. Bohdan Pniewski stworzył architektoniczną metaforę demokracji. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Aby subskrybować kanał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. I kliknij na dole po więcej odcinków o architekturze. Do zobaczenia.